Niesamowita, prawda?
Tak jest!
Pff, nie rzuca się spod kosza, tylko mięczaki tak rzucają.
Hej!
Powinnaś spróbować rzucić z daleka. W ten sposób. Patrz i podziwiaj. Nie ma to jak...
Uuu, było blisko. To będzie miało wpływ na statystyki rzutów.
Wciąż nie wiem, co mam podziwiać, brawurko.
Bo zapeszyłaś! Teraz pokażę ci, dlaczego mówią na mnie latająca brawurka.
Hej! Au!
O, bo rzucasz niedoloty.
No nie.
Masz rację, Osiek. Teraz na pewno jest wściekła.
Sung Jin, uważaj!
I co, jesteś pewna, że nie chcesz rzucić z bliska?
To niewykonalne! Nikomu się to nie uda!
I tak oto kończy się kolejna przerwa obiadowa.
Nie wierzę!
I właśnie dlatego mówią na mnie latająca bajka!